Dobrze. Dzień dobry, kłaniam się Państwu bardzo serdecznie i dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze wydarzenie. Ja nazywam się Piotr Brudnicki i cieszę się, że wraz z Grzesiem Drabarkiem będziemy mieli możliwość opowiedzenia Państwu o ankiecie dla instytucji płatniczych, czyli tak de facto o stanowisku Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego z dnia drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dotyczącego kwestionariusza współpracy z podmiotami usług płatniczych. Proszę Państwa, geneza tego kwestionariusza, jak i stanowiska sięga dwa tysiące siedemnastego i dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to zarówno w wyniku sygnałów płynących z instytucji międzynarodowych, jak i prowadzonych czynności kontrolnych zaczęliśmy dostrzegać pewne ryzyka i problemy związane ze współpracą, z modelem współpracy instytucji sektora bankowego oraz instytucji sektora płatniczego. Otóż zarówno stanowisko i sprawozdanie Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie oceny ryzyka wskazywało, iż należy zwrócić szczególną uwagę na rosnący rynek usług płatniczych oraz podjęte w związku z tym, jak i też w wyniku zaplanowanych czynności kontrolnych nasze działania po stronie Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego wskazały na konieczność zidentyfikowania odpowiednich zjawisk, ryzyk oraz zastanowienia się, jak te ryzyka możemy ograniczyć. Oczywiście to wszystko zostało też potwierdzone w odpowiedni sposób <clears throat> w trakcie czynności inspekcyjnych U K N F prowadzonych w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego, które przede wszystkim wykazały wzrost znaczenia usług płatniczych w obszarze obrotu finansowego. Całość tych ryzyk oraz faktów, nad którymi należało się pochylić, zostało potwierdzone zarówno w ponownej ocenie ryzyka prowadzonej przez Komisję Europejską, jak i znalazło swoje odzwierciedlenie w krajowej ocenie ryzyka prania pieniędzy oraz finansowania terroryzmu. Proszę Państwa, generalnie nasze działania skupiały się na tym, aby sprawdzić, w jaki sposób instytucje płatnicze podchodzą do wykonywania swoich obowiązków związanych z przeciwdziałaniem praniu pieniędzy oraz finansowaniem terroryzmu. Otóż e, musimy zwrócić uwagę, że instytucje płatnicze od dwa tysiące jedenastego roku ewoluowały i to znacznie. One bardzo mocno się rozwinęły, co i dobrze, tak? My jako naród jesteśmy bardzo kreatywni i też cieszy, że niektóre produkty naprawdę e, e, zaczęły być dedykowane odpowiednim klientom oraz rozwiązywać wiele problemów dla klientów, które duże instytucje jak banki nie były w stanie w odpowiedni sposób i tak szybko dostosować. Jednakże powodowało to, iż coraz bardziej złożona struktura oferowanych produktów oraz tym bardziej znaczący w tym wszystkim komponent techno-, nowych technologii doprowadził do konieczności weryfikacji tego oraz zastanowienia się, jakie to ryzyko też generuje. Tak? Do tego doszła też rosnąca skala działalności instytucji płatniczych, gdyż niejednokrotnie instytucje płatnicze posiadały większą liczbę klientów niż same banki, które prowadziły dla nich rachunki. No i oczywiście też dochodziło do bardzo szybkich zmian, tak, zakresu świadczenia usług płatniczych, a to ze względu na zmianę preferencji klientów i szybkie dostosowanie instytucji płatniczych swoich ofert i usług dla nich, jak i też zmieniające się otoczenie i wymuszane po prostu przez sytuację. To wszystko też spowodowało, że my w toku inspekcji stwierdziliśmy, że instytucje sektora bankowego nie do końca są w stanie zrozumieć, jakie ryzyko mogą generować dla nich instytucje płatnicze, w jaki sposób należy to ryzyko też ograniczyć, tak? No tutaj za-, zacierał się ten komponent przede wszystkim podejścia opartego na ryzyku, bo żeby móc świadczyć usługi oparte na ryzyku, należy to ryzyko w odpowiedni sposób rozumieć i odczytywać. Również zmiana w zakresie regulacji, a więc liberalizacja działalności podmiotów sektora usług płatniczych zaczęła powodować, że należało zastanowić się, jak to rozwijające się środowisko, ten rozwijający się sektor w odpowiedni sposób przygotować do działania w obszarze obrotu finansowego. Musimy zwrócić tutaj uwagę, że P S D dwa dało możliwość działalności mniejszym podmiotom niż tylko instytucje płatnicze, bo dopuściło małe instytucje płatnicze, instytucje pieniądza elektronicznego, które poprzez swoje różnorodne usługi zaczynały <clears throat> też w odpowiedni sposób zmieniać ten rynek usług finansowych, a tym samym zmieniać też ryzyko, które na tym rynku istnieje. Oczywiście do tego dochodziło też zjawisko związane z obawą tak deriskingu, tak, deriskingu zarówno świadomego, jak i nieświadomego, no bo można świadomie połknąć muchę <clears throat> i być na to przygotowanym, a można też ziewając nieopatrznie tą muchę połknąć i zakrztusić się z znacznymi konsekwencjami. To wszystko spowodowało, że zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, w jaki sposób to też przeprowadzić oraz przygotować obie strony do tego, aby te, wypracować po prostu też efekt synergii, tak? My w toku naszych czynności inspekcyjnych i analiz doszliśmy do wniosków, że brak jest jednolitego modelu współpracy na linii banki-instytucje płatnicze, tak? A niejednokrotnie jeden bank podchodził całkiem w inny sposób do działalności instytucji płatniczych, a też zdarzało się, że banki albo nie widziały, albo nie wiedziały, jak zachować się i oszacować ryzyko związane z współpracą z instytucjami płatniczymi. Również nasze inspekcje wykazały, że instytucje płatnicze, jak i banki mają różne formy rozliczenia transakcji swoich klientów i przekazywania informacji o płatniku i odbiorcy, co też należało w odpowiedni sposób ustrukturyzować i my te działania także podjęliśmy nie tylko w kontekście kwestionariusza.
Ponadto zauważyliśmy, że te również, że niejednokrotnie rachunki bankowe udostępniane są przez podmioty sektora usług płatniczych podmiotom trzecim, tak? Czyli tak de facto można mówić o zasadzie klient naszego klienta nie jest naszym klientem, ale należy pamiętać przy tym wszystkim, że jednak są to rachunki bankowe. Jak dojdzie do zjawisk niepożądanych przez instytucje finansowe, to niestety jest to ryzyko przede wszystkim instytucji, która udostępnia te rachunki, za pośrednictwem których doszło do prania pieniędzy lub nie daj Boże finansowania terroryzmu. To wszystko też powodowało to ryzyko powstawania rachunków zagnieżdżonych i też zacierania wiedzy o faktycznym dysponencie rachunków. My obserwowaliśmy, że te rachunki udostępniane podmiotom trzecim niejednokrotnie instytucje płatnicze udostępniały posiadane rachunki bankowe innym instytucjom płatniczym. Powodowało to w ogóle powstawanie tak zwanych matrioszek, także instytucja finansowa w instytucji finansowej, będąca jeszcze łącznie razem w instytucji finansowej. Więc konieczne było podjęcie w naszej opinii działań, które miały przede wszystkim uporządkować ten stan, tak? I chcąc dążyć do ograniczania tego ryzyka narastającego w obszarze usług płatniczych, konieczne było podjęcie działań, które umożliwić miały przede wszystkim zrozumienie tego ryzyka, możliwość jego ograniczenia oraz wycenę kosztów z tego tytułu, tak aby było to sprawiedliwe i niedyskryminujące dla wszystkich uczestników rynku i tak aby w dalszym ciągu móc w odpowiedni sposób świadczyć usługi klientom i przedsiębiorstwom. E, oczywiście to wszystko poparte było wieloma analizami, e, z konsultacjami zarówno z sektorem usług płatniczych, z sektorem bankowym, co spowodowało, że doszliśmy do finalnego wypracowania kształtu kwestionariusza, o czym oczywiście za moment opowie już Grzegorz. Także Grzegorz, mogę tylko powiedzieć the floor is yours, but, ale w obecnej sytuacji chyba wypada powiedzieć the space is yours, także proszę Cię bardzo.
Dzień dobry Państwu. Piotr tutaj już mnie przedstawił i Piotr przedstawił tutaj genezę, podstawy w ogóle publikowania stanowiska. Ja postaram się trochę Państwu przybliżyć, jak należy czytać to stanowisko, jak należy je rozumieć i de facto jak w praktyce należy podchodzić do jego stosowania. Samo stanowisko, czy też kwestionariusz do niego załączony, nie stanowi żadnego źródła prawa. Staraliśmy się zebrać w nim tak zwane dobre praktyki, czy też praktyki, które są akceptowane przez, przez urząd w zakresie prawidłowej oceny ryzyka klienta i chcieliśmy trochę zwrócić uwagę de facto bankom na konieczność tutaj oszacowania tego ryzyka w przypadku relacji z instytucją płatniczą i wskazania na to, że to nie jest taka zwykła relacja klient-bank, że jednak jest tutaj dużo tutaj szerszy zakres w tym zakresie, też dużo większe ryzyko prania pieniędzy, ten charakter jest zupełnie inny i banki powinny mieć tego świadomość. Tak jak powiedział Piotr, my w czasie naszej pracy tutaj nadzorczej przed opublikowaniem stanowiska przeprowadziliśmy również ankietę wśród banków, czy działania inspekcyjne wykazały no, różne podejście. Część banków miało tą świadomość właśnie i stosowała pewne rozwiązania umożliwiające prawidłowe wykonanie obowiązków ustawowych związanych z oceną ryzyka i stosowaniem środków bezpieczeństwa finansowego w tego typu relacjach. Natomiast część banków nawet nie miała w ogóle świadomości, że tego typu klientów obsługuje. W związku z tym celem, jakby jednym z celów stanowiska było również wskazanie bankom no, prawidłowego zastosowania podejścia w tym zakresie. Więc stanowisko, no, starało, staraliśmy się tutaj jakieś dobre praktyki, wskazówki, jak je wypełniać, natomiast nie jest to absolutnie jakby obowiązek stuprocentowy wykonywania poszczególnych tych elementów, o czym za chwilę. Piotrze, następny slajd bym poprosił. Proszę Państwa, cały zakres zbierania danych, na który wskazujemy w stanowisku, można podzielić na dwa elementy i dwa cele. No jeden element, jeden blok to są dane dotyczące, czy też informacje, które naszym zdaniem banki powinny posiadać o systemach związanych z przeciwdziałaniem praniu pieniędzy swojego klienta, jakim jest dostawca usług płatniczych, a z drugiej strony są to dane dotyczące jego działalności. I te dane dotyczące działalności to są dane pozwalające wprost wykonać obowiązek artykułu trzydzieści trzy ustęp dwa ustawy dotyczący właśnie rozpoznania ryzyka prania pieniędzy i jego oszacowania. Natomiast dane dotyczące, które wprost z ustawy nie wynikają, ale dane, które dotyczą tutaj systemu przeciwdziałania praniu pieniędzy klienta, tak naprawdę pozwalają zbudować zaufanie pomiędzy tymi instytucjami. No bank siłą rzeczy przetwarza dużą liczbę transakcji swojego klienta i często ma bardzo ograniczoną wiedzę o tych, o tych transakcjach. Czasami są to tylko dane identyfikacyjne właśnie tego respondenta i jakiś numer transakcji. No zresztą o tym też jest mowa w, o tym też jest mowa w rozporządzeniu osiemset czterdzieści siedem Parlamentu Europejskiego, jakie dane muszą być w tego typu relacjach zebranych. Bank w tej, w takiej roli pełni rolę, do, w, taki, w takich relacjach pełni rolę pośredniczącego dostawcy usług płatniczych, więc siłą rzeczy te dane mogą być ograniczone. Ale ryzyko, proszę Państwa, no bardzo przekłada się na działalność bankową, tak? Żeby bank był w stanie prawidłowo zarządzić tym ryzykiem, to najpierw musi je zrozumieć, a żeby je zrozumieć i, i, i zbudować też de facto zaufanie tej drugiej strony, zbiera dane dotyczące właśnie działalności czy systemu przeciwdziałania praniu pieniędzy swojego klienta, ale nie w celu oceny zgodności z prawem, bo od tego właśnie jest nadzór. My wydając licencję, my, no bądź inny, bo też tak jak tutaj o czym za chwilę będę mówił, stanowisko jest kierowane do szerokiego typu relacji, nie tylko relacji krajowych, ale relacji również transgranicznych. W związku z tym to nie, nie chodzi o ocenę przez bank danych, danych tutaj wymogów wewnętrznych naszego klienta w zakresie przeciwdziałania praniu pieniędzy i dawania jakichś rekomendacji, tylko o szacowanie, jak to, jak, jak to wpływa na nasze ryzyko i czy to jest zgodne z naszymi re-, regulacjami, czy jest wystarczające, czy też bank powinien wprowadzić dodatkowe mechanizmy mitygujące, czy też przy analizie transakcji, czy też przy pewnych elementach. Następny slajd bym poprosił. Proszę Państwa, do stanowiska został dołączony kwestionariusz. Należy też wskazać, że ten kwestionariusz, staraliśmy się w tym kwestionariuszu zawrzeć jak najszersze spektrum pytań, czy też danych, jakie bank powinien zebrać w tym zakresie. A, a co, co to znaczy to najszersze spektrum, czy najszersze? No, w naszym rozumieniu było możliwie najszersze spektrum. Oznacza to, że dotyczy to wszelkiego rodzaju relacji, zarówno transgranicznych, jak i nie tylko tych wewnętrznych, jak i transgranicznych. W związku z tym, mając na względzie podejście oparte na ryzyko, co zostało wskazane wprost w stanowisku, treść poszczególnych pytań, ich zakres, wnikliwość może być dostosowana, ja bym powiedział nawet wręcz powinno być modyfikowana przez banki, dostosowana w zależności od charakteru relacji z klientem. Jeśli mamy do czynienia z relacją z klientem krajowym, no to część pytań, które były zawarte w stanowisku, no siłą rzeczy nie, nie odnoszą się, nie, nie mają, nie miałyby większego celu wprowadzenia tych, tych pytań i odpytywania klienta. To powiem teraz więcej, proszę Państwa, zawarty w e, przykładowy kwestionariusz, czy właśnie przykładowy zakres, zakres pytań w, w, w naszym stanowisku. Proszę Państwa, to nie jest to jedynie, że banki powinny albo mają się ograniczać do zebrania tych informacji od instytucji płatniczej, od klienta. Chcieliśmy wskazać w stanowisku i w jaki zakres danych banki powinny posiadać. A to, czy zdobędą to bezpośrednio od klienta, czy też same te informacje zdobędą z jakichś zewnętrznych czy wewnętrznych baz danych, to już jest dowolność, tak? My wskazaliśmy w stanowisku, jak banki powinny podchodzić i w którym kierunku powinny tutaj dążyć, żeby prawidłowo wykonać obowiązki związane z przeciwdziałaniem praniu pieniędzy, obowiązki ustawowe i też oszacować ryzyko klienta i, i zbudować to, to, to zaufanie. Natomiast czy to zrobi bezpośrednio na podstawie jakiegoś kwestionariusza wprowadzonego jako do regulaminów we, swoich wewnętrznych, które będą przedstawiane klientowi, czy też same banki będą pozyskiwały te dane na przykład z zewnętrznych baz danych, to już jest dowolność. Po prostu tu jest pewien zakres informacji, które, które tutaj wskazujemy, ale tak jak powiedziałem, wskazujemy jako, jako całość, jako globalne, niezależnie do relacji, a bank powinien w zależności od typu relacji czerpać z tych pytań i je modyfikować, zarówno modyfikować w ten sposób, też to nie jest katalog zamknięty w żaden sposób. Banki, jeśli dojdą do wniosku, że do celowo, celowym jest uzyskanie jakichś innych dodatkowych informacji w celu prawidłowego szacowania ryzyka, czy też wykonania jakiegoś środka bezpieczeństwa finansowego, mogą też jakby rozszerzać ten katalog, jak i ograniczać. Następny slajd bym poprosił. I tak, proszę Państwa, właśnie, no, naszym zdaniem te, jeśli, jeśli banki zdecydują się na stosowanie formularza wobec swojego klienta, no to powinny jednak wziąć pod uwagę typ relacji, rodzaj świadczonych usług przez, przez tego klienta, tak? Kraj rejestracji obsługiwanych przez nich podmiotów, tak? Czy, czy też czy my rozmawiamy tutaj z klientem, który jest krajową instytucją płatniczą, małą instytucją płatniczą, czy biurem usług płatniczych i zakresy świadczonych przez nich usług, takich jakie mają w zezwoleniu, możemy ograniczać pytania. Poza tym Państwa, no też wydaje się też sensowne, że treść odpowiedzi powinna jakby też należy tutaj wskazać swoim klientom, szczególnie jeśli mamy do czynienia z jakimiś mniejszymi instytucjami płatniczymi, ponieważ jakby celem jakby naszego stanowiska i tak naprawdę zażegnaniem jakiegoś bałaganu, który był na rynku i też w wielu przypadkach nie do końca wypełniał obowiązków ustawowych, było jednak te, te relacje bardziej ryzykowne, czyli z dużymi, z większymi dostawcami usług płatniczych, czy powiedzmy z małymi dostawcami usług płatniczych, a szczególnie na przykład takimi, którzy działają w, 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 tutaj jako, jako działalność hybrydowa, gdzie tak naprawdę przeważającą działalnością jest inna działalność, często również branż podwyższonego ryzyka. W związku z tym no, bank, aby prawidłowo to oszacować, musi zebrać te informacje, ale jeśli bank uzyska informację przykładowo, że dany rachunek zakładany w banku w ogóle nie będzie służył do działalności płatniczej, tak, na przykład, no to jakby też nie ma potrzeby i celowości zbierania dalszych tych danych, to znaczy jeśli, jeśli nie uzyskamy informacji na, na, ten, na, na ten temat od klienta, ponieważ on w pierwszym pytaniu oświadczy, że zakładany rachunek będzie służył zupełnie innej działalności, no to oczywiście bank powinien to w dalszym ciągu monitorować, czy tak jest, jeśli nie, to, to następnie podjąć odpowiednie kroki i uzyskać jednak te informacje, natomiast jeśli faktycznie to nie podlega działalności płatniczej, to sam fakt nieudzielenia odpowiedzi nie powinien jakby tutaj przesądzać o, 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 o tym, czy, czy nawiążemy relację, czy też nie. Zresztą powiem więcej, no sam fakt nieudzielenia pewnych odpowiedzi przez instytucję płatniczą też od razu nie jest, z automatu nie powinien być elementem wskazującym na niemożność nawiązania relacji bez, z danym klientem, no ale bank powinien w tym momencie zastanowić się, na ile nieudzielenie odpowiedzi na jedno czy drugie pytanie w naszym kwestionariuszu wpływa na tą ocenę ryzyka i dopiero ta analiza może powiedzieć, czy jesteśmy w stanie w ogóle prowadzić rachunek dla takiej instytucji płatniczej, a jeśli tak, to pod jakimi warunkami, a jeśli nie, no to wtedy do, do, po dokładnej analizie dopiero możemy to zrobić. Więc jakby taki był, był nasz cel. I tak jak proszę Państwa tutaj już trochę wskazałem, no, widzieliśmy już w tej chwili pewne elementy tutaj, niektóre banki już zaczęły wprowadzać te, te stanowiska, te, te swoje kwestionariusze. Tak jak Państwu powiedziałem, celem jest uzyskanie pewnych informacji, ale musi bank zastanowić się nad celowością poszczególnych pytań, zbierania informacji, aby właśnie osiągnąć i ich zakresu, aby osiągnąć odpowiedni cel. Ponieważ no, pytanie się na przykład Biura Usług Płatniczych o, o, o informacje dotyczące prowadzenia rachunków, czy też Biura Usług Płatniczych pytanie się o, o działalność poza granicami Polski, no jest no, o tyle zastanawiająca, że, że, że one z mocy prawa nie mogą świadczyć tego typu usług. W związku z tym należy naszym zdaniem też to wziąć pod uwagę. Nie można tego po prostu kwestionariusza traktować jako obowiązującego wzoru i który należy stosować w każdej, w każdej sytuacji. Tutaj stanowisko ma, miało na celu i ma na celu pokazać pewnych elementów. Natomiast niemniej banki nie mogą, nie powinny całkowicie zrezygnować z uzyskania takich informacji, co niestety zdarzało się często, że mówię, banki niektóre w ogóle nie miały świadomości tego, że prowadzą taką działalność, znaczy prowadzą rachunki dla tego typu instytucji, czy też krajowych, czy też zagranicznych. Zdarzają się też prowadzenie rachunków dla dostawców płatniczych spoza Unii Europejskiej, które co prawda nie służą tutaj działalności na terenie Polski, ale no z jakichś powodów potrzebują mieć rachunek na przykład złotówkowy i więc jakby tutaj te, te elementy bank powinien wziąć pod uwagę i zebrać. Następny slajd bym poprosił.
I proszę Państwa, tutaj wiem, że szereg wątpliwości dotyczyło szczególnie tutaj od klientów będących dostawcą usług płatniczych zakresu danych dotyczących właśnie nie tej kwestii związanych z, z procesem przeciwdziałania praniu pieniędzy, ale które są zawarte w kwestionariuszu, czy też banki później powielają w swoich regulacjach wewnętrznych dotyczących wielkości szacowanych obrotów, czy szacowanej liczby średniej wielkości, czy tam wielkości transakcji, obszarów działalności, ale proszę Państwa, no to są wprost wypełnienia obowiązków artyku-, poszczególnych obowiązków ustawowych, tak? Artykuł trzydzieści trzy ustęp trzy ustawy dotyczący dokumentowania rozpoznanego ryzyka, no wprost wymienia czynniki, które należy wziąć pod uwagę, tak? Czyli rodzaj klienta, obszar geograficzny, przeznaczenie rachunku, rodzaj produktów i usług, tak? Czy poziomu wartości majątkowych deponowanych przez klienta lub wartości przeprowadzonych transakcji. Wszystkie te pytania w tym kwestionariuszu, które tutaj zadaliśmy, ograniczają się właśnie do, do tych kwestii. Było to przez nas szeroko analizowane. I, i bez tego no, trudno byłoby spełnić ten wymóg artykułu trzydzieści trzy, a po następnie wykonać odpowiednie środki bezpieczeństwa finansowego. No, chociażby artykuł trzydzieści cztery ustęp jeden punkt cztery ustawy dotyczący bieżącego monitorowania stosunków gospodarczych i analizie, tak, transakcji w ramach tych stosunków w celu zapewnienia, że transakcje te są zgodne z wiedzą instytucji obowiązanej o kliencie, rodzaju i zakresu prowadzonej przez niego działalności oraz zgodne z ryzykiem prania pieniędzy. No, jeśli bank nie zbierze tych danych od klienta, nie wie, jakie, jakie produkty, z jakich produktów, jakie usługi, jakie transakcje mają przechodzić przez ich rachunki, przez rachunki danego banku, to jak miałby w praktyce wykonać obowiązek artykułu trzydzieści cztery ustęp jeden? Jak miałby sprawdzić, dokonać analizy, czy te transakcje są zgodne z, właśnie z wiedzą o, o instytucji tego, z, z rodzajem i zakresem prowadzonej przez nich, przez niego działalności oraz z ryzykiem prania pieniędzy. No nie byłby w stanie bez zebrania tych danych. Więc najpierw jest obowiązek zebrania tych danych, właśnie żeby prawidłowo wykonać artykuł trzydzieści cztery ustęp jeden punkt cztery ustawy litera A, czy też e, e, punkt trzeci ustawy dotyczący oceny stosunków gospodarczych stosownie do, e, do sytuacji uzyskania informacji na temat ich celu i zamierzonego charakteru. No, bez zebrania tych danych w momencie nawiązania relacji i następnie e, okresowo przy, przy kontynuowaniu. Dlaczego okresowo? No, dlatego okresowo, ponieważ no, tak jak tutaj kolega Piotr wskazał i bardzo dobrze, że tak się dzieje, no, mamy tutaj dynamiczną sytuację, każdy się rozwija, wprowadza nowe produkty, nowe usługi, ale tym samym bank prowadzący rachunek no, chciałby, powinien wiedzieć tak naprawdę, z jakiego typu transakcji, z, jakie, z jakimi ma do czynienia, przez które przechodzą później przez jego rachunki, bo inaczej nie jest w stanie, szczególnie w zakresie analizy transakcji, prawidłowo to wykonać w tym zakresie swoich, swoich obowiązków ustawowych. Następny slajd bym poprosił.
I proszę Państwa, no, stanowisko nasze jest przykładowym takim, i ten przykładowy kwestionariusz, który ma zmierzać, jest kierunkowym takim działaniem zmierzającym do wypracowania przez sam rynek finansowy ujednoliczonego procesu uruchamiania przez banki rachunków instytucji płatniczych. To naszym zdaniem w perspektywie będzie korzystne, ponieważ no, w tej chwili bez takiej standaryzacji, tak jak wskazywaliśmy, no, część banków nie, nie zbierała żadnych informacji, a inne wymagały bardzo skomplikowanych kwestionariuszy. I, i, i instytucje płatnicze chcące zakładać rachunki w banku, no nie miały tej pewności, tak? Nie, no, szczególnie mniejsze instytucje płatnicze borykały się z, z tego typu problemami. Naszym celem jest wypracowanie jednolitego podejścia, że instytucje płatnicze no, by, by mogły mieć przygotowany jakiś zestaw pytań, będą, powinny wiedzieć, o co mogą zostać poproszone i przygotowane udzielenie odpowiedzi czy przedstawienie jakiejś dokumentacji, na podstawie której, jeśli udzielą odpowiedzi, powinny no, jasno mieć sprecyzowane możliwość otwarcia rachunków i na jakich zasadach dany bank jest w stanie prowadzić te, te, te rachunki. Natomiast proszę Państwa, to co powiedział Piotr, no często zdarza się tak, niestety, niestety, no nie, nie, nie chcę powiedzieć, że niestety, no ale jest, jest taka sytuacja, że mamy do czynienia z rachunkami zagnieżdżonymi. No mamy coraz częściej do czynienia, że bank prowadzi rachunki dla instytucji płatniczej, ta instytucja płatnicza prowadzi następnie rachunki dla małych instytucji płatniczych, a ta mała instytucja płatnicza następnie obsługuje na przykład biuro usług płatniczych. No i to są takie te relacje zagnieżdżone, relacje nested. I proszę Państwa, no, stanowisko wprost jakby tutaj odnosi się do tych relacji bankowych z instytucjami płatniczymi, ale nic nie stoi na przeszkodzie. Widzimy również, że same instytucje płatnicze, chcąc właśnie to ryzyko swoje zabezpieczyć, poznać swojego klienta, wskazane byłoby również, żeby też stosowały jakiś wzór i formularzy, czy też zakres zbieranych danych, bo to tak jak Państwu powiedziałem, nie musi to być formularz bezpośrednio klienta, ale powinny się zastanowić w przypadku, kiedy instytucja płatnicza prowadzi rachunki dla, czy też ma relacje z inną instytucją płatniczą, no to powinna się też również zastanowić nad wprowadzeniem tego, tego typu tutaj zakresu zbierania danych w celu zabezpieczenia dokładnie takich samych, tak, tych samych ryzyk i takich samych tutaj interesów w celu wykonania swoich środków bezpieczeństwa finansowego, tak, które, które wynikają wprost z ustawy. Proszę pamiętać, że największe kary, które były na świecie udzielane za instytucjom finansowym, w większości dotyczyły właśnie relacji no, korespondenckich i podobnych. A tutaj z takim mamy do czynienia, jeśli nawet nie są to relacje transgraniczne, no to jednak one mają charakter bardzo podobny tutaj w tym zakresie i, i, i dlatego no, siłą rzeczy generują większe ryzyko.
Proszę Państwa, no z mojej strony to wszystko. Staraliśmy się nie przeciągać, bo już tak tutaj jesteśmy wszyscy po czasie. Nie wiem, czy są jakieś pytania do nas. I ja dziękuję.